Regionalna Telewizja Kablowa, witam serdecznie. Zanim przywitam naszych gości, pochwalę się. Tak wygląda złoty medal Mistrzostw Świata w siatkówce, Mistrzostw Świata Juniorów do lat dziewiętnastu. Złoty medal, ale niestety nie ja jestem jego właścicielem, ale mamy zaszczyt gościć w naszym studiu właściciela tego złotego medalu, Jakub Olszewski, kapitan tej złotej drużyny z Teheranu. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam wszystkich.
I tata, a zarazem pierwszy trener mistrza świata Tadeusz Olszewski, Dunajec Nowy Sącz,
Witam. Dokładnie, S K P S.
S K P S.
<laughs>
Kuba, zacznijmy od Ciebie. Jakie to jest uczucie, jak piętnaście tysięcy ludzi, myślę, myślę o tym ostatnim meczu seniorskiej reprezentacji Polski, bije brawo młodym siatkarzom na stojąco i patrzy na to cała Polska w telewizji.
No niesamowite uczucie. No, przyznam szczerze, że wszystkim nam trochę nogi zadrżały. E, gardło też podeszło trochę do góry. No, mega, mega uczucie, mega przeżycie. E, jest to takie, no, myślę, że najlepsze, najlepsza nagroda za to, co, co osiągnęliśmy wspólnie z chłopakami i na pewno przeżycie, które zapamiętamy do końca życia.
Mhm. Pomyślałeś, warto było, no, chciałem powiedzieć ile lat, tak, trenować, ale tego się za chwilę dowiemy pewno, warto było trenować dla takiego momentu i mieć nadzieję, że to nie jest jeszcze najważniejszy moment w twojej i kolegów karierze.
No oczywiście, że było warto. No, ciężko pracowaliśmy, żeby, żeby ten sukces osiągnąć, żeby, żeby to się wydarzyło. E, tak, to jest dopiero początek naszej kariery. E, dużo, czeka nas bardzo dużo ciężkiej pracy, żeby, żeby gdziekolwiek potem, bo został nam ostatni rok młodzieżowej siatkówki, żeby się przebić do jak najlepszego klubu seniorskiego, bo wiadomo, że każdy nas wiąże przyszłość z tym sportem i będzie to też nasza praca już za niedługo, więc wszyscy na pewno będą dawać siebie wszystko, żeby jak najlepiej się zaprezentować przez ten sezon, bo też myślę, że drużyny i trenerzy, skauci będą też na nas patrzeć trochę inaczej, więc będzie trzeba po prostu udowodnić swoją wartość i, i prezentować się jak, jak najlepiej.
Powiedzmy trochę o samym, o samych Mistrzostwach Świata, o tym turnieju w Iranie, jak to wyglądało. Nie mamy, albo mamy bardzo mgliste pojęcie, jak wyglądają tego typu turnieje no w kraju cokolwiek dla nas egzotycznym jak Iran.
No, wyglądało to... Było bardzo dużo zasad tych covidowych. Jedyn, nie, nie mieliśmy okazji nic pozwiedzać. E, jedyne, kiedy tak naprawdę przebywaliśmy na świeżym powietrzu, to w drodze z hotelu do autokaru i z autokaru do, na halę sportową.
Mhm.
Przez szybę widzieliśmy trochę tego państwa. Jest to dosyć e, dziki kraj, jeżeli można powiedzieć.
Inaczej, tak?
<laughs> Tak, inaczej.
Inaczej niż u nas.
Tak, dziki kraj. E,
Publiczność na trybunach? Czy to wyglądało jak w Tokio?
Nie, nie, to wyglądało jak w Tokio, publiczności nie było, nie mogła być. E, szkoda, bo wiemy dobrze, że przy publiczności się gra dużo inaczej, dużo lepiej. No ale niestety takie były zasady. Mieliśmy też co, co, co trzy dni testy, testy covidowe. E, chcieli nam coś zrobić przed meczem półfinałowym z Iranem, ale nasz kierownik się na to nie zgodził, e, bo różnie to by mogło tam te wyniki, wiadomo, e, przebiec.
Mhm.
E, ogólnie bardzo profesjonalnie zorganizowany turniej, no jak, jak na taką rangę przystało. I, i, no i najważniejsze, że, że ozłoceni stamtąd wróciliśmy.
E, czysto, czysto sportowo, powiedzmy jeszcze o tym sportowo, no <laughs> jeden stracony set podczas całego turnieju to świadczyłoby o tym, że polska reprezentacja no, <clears throat> no zdominowała te mistrzostwa.
Tak, no przed, przed e, turniejem nie stawialiśmy sobie żadnych celów tak naprawdę, nie, nie mówiliśmy o tym, że e, co, co chcemy osiągnąć. Oczywiście wiedzieliśmy, że, że naszym głównym marzeniem będzie tam pojechać, żeby zdobyć medal. Brali, bralibyśmy każdy medal w ciemno przed, przed turniejem, w ogóle awans do czwórki byśmy brali w ciemno. E, no jak pokazał turniej, zdominowaliśmy ten turniej, byliśmy bardzo dobrze przygotowani na niego, co pokazuje statystyki, że straciliśmy tylko jednego seta.
No to nie jest, to nie jest wynik przypadku, to nie, nie wierzę, że nie myśleliście tak w, w samolocie podczas tego drugiego, długiego lotu do Iranu.
To, to
Słuchaj, a, mo, a może jednak przyjedzie, przywieziemy medal, nie?
tak, no, no śmialiśmy się tam, żartowaliśmy, no, że by było bardzo fajnie, że to, że to by było spełnienie marzeń, żeby, żeby polecieć tam, żeby wygrać ten turniej, bo, bo, bo każdy tego chciał i każdy wiedział, po co tam jedzie i do czego się tak długo przygotowywał.
Dobrze. E, Tadeusz Olszewski, tato i pierwszy trener e, obecnego mistrza e, świata w siatkówce. E, no to takie najprostsze pytanie, jakie mi przychodzi do głowy. Może pan podać taki najprostszy sposób, jak wychować mistrza świata w jakiejś dyscyplinie sportu? <laughs> Jak się to robi? Jak się to robi?
Jak to się robi? Ciężka praca. <laughs> Ojejku, no ja miałem akurat tą taką no, podwójną rolę, bo byłem i trenerem, znaczy nie jedynym, bo też był jeszcze Leszek Macheta i Łukasz Mężyk po drodze. Jakub akurat trenuje od czwórek, a więc czwórki i młodzika, gdzie akurat udało nam się zdobyć też srebrne medale tych Mistrzostw Polski w dwóch kategoriach. Ale być ojcem i trenerem, powiem szczerze, nie jest łatwo. Sytuacja z boiska nieraz się przenosiła do domu, także ciężko było z synem, ale jak widać warto było, bo wyniki są takie efekty, że no jestem z niego dumny.
Ale dał pan, dał pan, dał pan synowi wybór, czy, czy w momencie, w momencie, kiedy zaczął stawiać pierwsze kroki, już było wiadomo, że on musi wybrać siatkówkę?
Nie, nie, nie.
To, to, to była pańska decyzja, czy Kuby decyzja?
Kuby. Kuby. Kuba Znaczy w pierwszej klasie jak był, to on i tenis stołowy, i tenis ziemny, i piłkę nożną próbował. Siatkówkę zawsze w ogrodzie ze mną odbijał, bo tak, no, może mu się spodoba. No i od drugiej klasy został w tej siatkówce, no i tak do dzisiaj tą siatkówkę uprawia. No. Także nie, tutaj żadnych nacisków z naszej strony, bo żona też sport, jest sportowcem, żadnych nacisków nie było, bo wiemy, że no, z niewolnika nie zrobi się pracownika. Jego wybór, jemu to się spodobało, no i fajnie mu to wychodzi.
A pa, pamięta pan ten moment, kiedy Kuba pierwszy raz odbił a, piłkę w taki sposób, że panu przyszło do głowy, to może być kiedyś niezły siatkarz?
Powiem szczerze, na początku było dużo nerwów, bo jak coś nie wychodzi, <laughs> to tak nie tak, nie tak, rób, rób inaczej.
To,
Ale nie, tak już na przełomie pierwszej, drugiej klasy podstawówki to już było widać, że i te palce, i te odbicia. Zresztą Kuba ma wspaniałą motorykę, gdzie tutaj kwestia tylko nauczyć się, siatkówka jest akurat grą techniczną, złapać technikę, co akurat on szybko to łapał. No jak już zaczęło wychodzić, no to już w drugiej klasie grał w dwójkach.
to jest wypracowane, to jest wrodzone?
Znaczy wrodzoną motorykę ma wrodzoną, ale tutaj, tutaj to jest, no to jest wypracowane wszystko. To trzeba wykonać tysiące, miliony odbić, żeby dojść do tego, gdzie teraz akurat Kuba jest.
A jest coś takiego jak, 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 jak talent i jego procentowy udział w tym, żeby wychować mistrza?
Nie, no, nie, nie, na pewno, na, te, na pewno tak. No, Kuba ma to, to coś, że no, przewiduje na przykład na boisku.
Mhm.
To jest fajna cecha, szczególnie w obronie, bo to jest zawodnikiem, który gra na pozycji przyjmującego, gdzie wie, jak się ustawić, no, no i tą technikę szybko, szybko łapał. Także naprawdę na pewno talentu ma dużo, aczkolwiek też wrodzo, znaczy no, pracy, pracy dużo włożonej, żeby ten talent jeszcze doszlifować, doszlifować.
Mhm. Nasi starsi telewidzowie może pamiętają, był kiedyś w polskiej siatkówce taki trener, który nosił przydomek Kat, Hubert, Hubert Wagner.
Wagner.
I to tak sugeruje, że siatkówka to jest taka dyscyplina sportu, która wymaga takiej katorżniczej pracy, tak? Milion razy trzeba się wybić, milion razy trzeba upaść na podłogę, miliony powtórzeń.
Dokładnie, dokładnie tak.
To są, to są lata ciężkiej pracy, żeby przyniosły taki efekt jak w przypadku Kuby?
Dokładnie, dokładnie mówię. To Kuba już ciężko pracuje, mówię, tak już od, tak na poważnie od drugiej klasy szkoły podstawowej, gdzie to są wyrzeczenia spotkań z przyjaciółmi, z kolegami, z koleżankami. On weekendy ciągle na turnieje, przeważnie każdy weekend w tygodniu praca na treningach, bo trenował w różnych kategoriach i, i ze starszymi, i w swojej kategorii, bo akurat był tym talentem, że starsze grupy też go brały ze sobą.
I mówię, tak jak tutaj ta maksyma Huberta Wagnera się sprawdza, że niestety tutaj no, trzeba wypracować. Sam talent nic nie pomoże. Tutaj trzeba wykonać miliony powtórzeń, przeróżnych ćwiczeń, żeby dojść do tego. Zresztą w, nawet no, w tej chwili, nawet jak seniorzy tak samo, tam jest ciągła rywalizacja. Nie można stanąć na laurach, a już osiągnąłem swoje. Ciągła praca do końca.
Kuba, były takie momenty, że sobie, ja, ja nie mówię, że teraz podczas tych mistrzostw, tylko w ogóle w twojej karierze były takie momenty, kiedy pomyślałeś, mam dosyć tej siatkówki, koledzy żyją troszkę inaczej, mają trochę więcej wolnego czasu, a ja tylko szkoła, trening, trening, szkoła.
No jestem w Spale, a tam jest wszystko podporządkowane w Szkole Mistrzostwa Sportowego, tak.
W Szkole Mistrzostwa Sportowego dodajmy.
Tam jest wszystko podporządkowane siatkówce i, i nauce, więc taki moment był no nie raz w Spale, gdzie, gdzie no jak się wpada w tą monotonność, to się praktycznie już są takie momenty, że się nie cieszy z niczego, jest tylko, tylko się, się skupia na, na, na siatkówce, na nauce i są to wtedy ciężkie momenty, no ale właśnie takie sukcesy jak teraz to pokazują, że warto jest to robić.
Szczególnie na początku.
Ale momenty zwątpienia były i to, i muszę przyznać, że to nie raz, więc
Był, był, te, był telefon do domu, do, do, do rodziców, zabierzcie mnie stąd, ja już mam dosyć.
no był, no mówiłem, że, że, że nie wiem, czy chcę tutaj dalej być, czy chcę, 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 chcę dalej, wiadomo, że chciałem cały czas trenować siatkówkę, ale żeby trenować aż w takim stopniu, żeby kompletnie nie mieć czasu na nic innego, wracać do domu praktycznie tylko na święta, bo tak to wygląda. No ale z, z biegiem czasu się można jakoś do tego przyzwyczaić, powiedzmy, i, i, i zacisnąć zęby.
Nawet nie całe czasami.
No właśnie, no ale to jest zawodowstwo. No, współczesny sport wymaga od tego, żeby, wymaga tego, żeby e, swojej dyscyplinie poświęcić dosłownie wszystko, nie tak jest?
Tak, no w gimnazjum jeszcze, wiadomo, jak grałem w Dunajcu, to się chodziło na trening, potem się wracało do domu. Miało się jeszcze czasami trochę czasu, żeby się spotkać ze znajomymi w ogóle, a gdy poszedłem do, do liceum, to nagle był taki szok, bo e, jestem oddalony od domu, jestem oddalony od takich najbliższych przyjaciół tutaj z miasta i wszystko było podporządkowane właśnie, właśnie tej dyscyplinie, więc, więc wtedy to...
I, i, i przychodzi pytanie, czy warto, tak? Czy warto?
No myślę, że z biegiem czasu na pewno warto i mam nadzieję, że, że ten sukces to jest dopiero jakby początek jakby tej mojej fajnej ścieżki siatkarskiej.
Mhm. Jak pan, jak pan syna przekonał, kiedy zadzwonił ze Spały i powiedział, a, nie, nie mam już ochoty tego dalej ciągnąć.
Tu bardziej tak zawsze mamusia go przytula i tak wytłumaczy mu to wszystko. Ja tam zawsze wychodziłem z, z takiej no, twardej ręki trenerskiej, no po prostu mówiłem, że no, no też, też, <laughs> też kat.
Też kat, tak? Twarda ręka trenerska.
No może nie aż taki duży kat jak, jak wspomniana osoba, ale, ale no wyznaję zasadę, że no, ciężka praca przynosi efekty. No. Zresztą teraz też córkę też trenuję, następne biedne dziecko pokrzywdzone przez tatę. <laughs> I też już jakieś ma pierwsze wyniki, bo się do kadry w swoim roczniku załapała Polski.
Proszę bardzo.
A odnośnie tutaj, jak go przekonałem, no, no tłumaczyliśmy z żoną razem, że no, Kuba musi przed, przetrzymać ten okres, bo to są wiadomo takie momenty, które trwają tydzień, dwa tygodnie, ale miną.
Mhm.
Wiadomo, nie tylko Kubie, tam reszcie chłopaków też było, było ciężko. No, mieli ten akurat ten, ten plus, że znają się już praktycznie z niektórymi, Kuba się zna tam od, od kinderów, a więc od czwartej klasy, bo wspólnie grali na różnych mistrzostwach. No i to chyba też was troszeczkę tam utrzymało w tej szkole, że no, to była taka paczka, która się trzymała no, od czwartej klasy szkoły podstawowej z całej Polski.
Mhm.
Bo z niektórymi tak się akurat Kuba już się z nimi spotykał, przyjaźnił, spotykali się razem w domach, u nas, wyjeżdżał gdzieś do Polski. Także na pewno trochę namów naszych i ta ekipa akurat, która tam w Spale razem z Kubą jest, no to, to no razem się jakoś wspierali.
Co, co, co teraz trzeba zrobić? Sukces jest, medal leży, możemy go fizycznie dotknąć, tego już, no <laughs> chciałem powiedzieć nam, ale Kubie, Kubie nikt nie zabierze. Co trzeba zrobić, żeby ci młodzi ludzie, którzy mają jeszcze naście lat, za, no proszę mnie poprawić, za trzy, za siedem lat pojechali na olimpiadę i przywieźli ten, ten medal, na który tak bardzo czekamy. Może w takim samym kolorze jak ten, bo przejście z, z juniora do, do, do seniora nie tylko w siatkówce, no to będzie ten trudny moment, tak?
To na pewno, bo to jeszcze, jeszcze tutaj no, rządzą stare kadry, chodzi o akurat zawodników i no, wiadomo, że każdy trener stawia na doświadczenie, ale to widzimy po przykładzie tego rocznika, gdzie tam akurat jest Kochanowski, gdzie to też zresztą zawodnicy, którzy też byli tak jak Kuba w Spale, no czekali te swoje parę lat, bo też mieli i w U dziewiętnaście złoty medal, i w U dwadzieścia jeden. No i minęło tam trzy cztery lata, gdzie już zaczęli grać też w kadrze seniorskiej. Wiadomo, że najpierw jako zmiennicy, a teraz już wiadomo pryma, więc myślę, że jeszcze przed Kubą Mistrzostwa Europy w U dwadzieścia i Mistrzostwa Świata U dwadzieścia jeden, także i od tamtego momentu miejmy nadzieję, że cztery lata miną niecałe i wszystko się fajnie potoczy.
No, czyli, czyli przesadziłem, za trzy lata je, jeszcze nie Paryż, czyli,
No jeszcze, jeszcze to będzie młodzieżowa kategoria jeszcze.
mhm, czyli za siedem lat.
<laughs> No nie no, jak najbardziej może grać i nawet szesnastolatek w kadrze seniorów, także tutaj Fajnie by było, ale mówię, no patrzę tak realnie na życie. <laughs>
Kuba, co teraz? Sukces, sukces nie poprzewraca wam, tobie, kolegom a w głowach, znajomi sąsiedzi w Sączu, jak reagują, jak się okazuje, że ich kolega, ich znajomy, ich sąsiad został mistrzem świata? Woda sodowa? Nie.
Nasi znajomi i ogólnie społeczność tutaj na osiedlowa i, i w ogóle w mieście się bardzo ucieszyła, co bardzo cieszy, że, że dostałem dużo gratulacji, dużo, dużo słów miłych, ciepłych. Mam, na, znaczy jestem przekonany, że nie odbije nam woda sodowa, bo e, jeszcze dużo drogi przed nami i y, nie możemy tak osiąść na laurach, bo e, fajnie, fajnie, że jest sukces, wszyscy się bardzo cieszymy, ale, ale jeszcze mamy dużo do udowodnienia i dużo do, do zrobienia, żeby, żeby, żeby grać na najwyższym poziomie.
A to się czuło, że chyba cały Nowy Sącz jest dumny, tak? Mamy, mamy nie, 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 nie przez nas wywalczony złoty medal, a cały Nowy Sącz się czuł dumny, że jakby miał wkład w to, w to mistrzostwo. Da, dało się to odczuć?
Odczułem to po, tele, po telefonie.
Dało się to odczuć?
<laughs> Znaczy szczególnie u nas taka dzielnica jest fajna, Dąbrówka, akurat taka tak troszeczkę no może rodzinna, gdzie tam akurat Kuba jest znany.
Dzwoniły te telefony?
Także naprawdę tak z dzielnicy dużo ciepłych słów szło i, no i każdy, tak jak mi mówi, to dumna jestem, że go znam, no także jest to fajne, miłe. No.
Co, co, co dalej? Jak byś chciał, żeby twoja kariera się potoczyła? Pewnie, pewnie masz jakiś klub, o, o, o którym myślałeś, że chciałbyś się z nim a, związać na dłużej?
Wiadomo, że mam jakieś marzenia, gdzie bym chciał grać w przyszłości. E, najważniejsze teraz będzie ten ostatni rok młodzieżówki, jak mówiłem, żeby się zaprezentować jak najlepiej, żeby walczyć o jak, żeby walczyć jak najdłużej w Mistrzostwach Polski, żeby, mam nadzieję, zdobyć medal też Mistrzostw Polski.
Mhm.
E, jestem też teraz w Spale, gdzie będziemy mieli pierwszą ligę, więc e, cały czas będziemy jakby monitorowani i podglądani przez trenerów. E, tak, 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 dokładnie.
Na widoku będziecie.
I, no i myślę właśnie, żeby no, ten sezon jest bardzo ważny, żeby jak najlepiej się w nim zaprezentować i do dobrego klubu seniorskiego, gdzie będziemy grali, gdzie będę grał, żeby, żeby po prostu tam pójść, bo można iść, wiadomo, do klubu z Plus Ligi, a siedzieć na ławie, gdzie, gdzie to jest, się mija z celem tak naprawdę.
No mistrz świata na ławie, no to, to, to chyba trudno było sobie wytłumaczyć.
No, ale tak no, w plus lidze, no tak młodzi zawodnicy tak z reguły kończą, no, są
Tak.
Mhm.
zmiennikami, a tu lepiej pójść do pierwszoligowego klubu, grać cały czas i, i później do tego plus, do tej plus ligi.
No, pa, pa, panowie, ale nie wszystkie dyscypliny w Polsce mają, tak jak siatkówka, taki świetny klimat jest dla tej dyscypliny. Trybuny są pełne, miliony kibiców siedzi przed telewizorami, sponsorzy, e, tak, e, sponsorzy, sponsorzy dopisują.
Z małymi dziećmi, to bezpieczne.
Wszystko dobrze wróży.
Tak, no siatkówka jest bardzo fajnym sportem z, z najlepszymi kibicami, e, z taką atmosferą no, na, na trybunach zawsze. No, myślę, że każdy zawodnik w Polsce, który trenuje, to z myślą o tym, żeby, żeby kiedyś się znaleźć właśnie na jednej z hal z polskich z, z flagą, z flagą na piersi i, i żeby grać przed taką wspaniałą publicznością.
Właśnie, namiastkę już tego mieliście przed meczem reprezentacji z Serbią.
Tak, tak.
Wszystkiego dobrego. Będziemy trzymać kciuki, żeby ta kariera rozwijała się dalej tak jak do tej pory i myślę, że w Nowym Sączu od dzisiaj, czy w ostatnich dniach przybyło sporo nowych kibiców siatkówki. Mamy tam swojego przedstawiciela, mamy tam swojego kapitana złotej drużyny juniorów U dziewiętnaście z Teheranu. Jakub Olszewski. Kuba przywiózł złoty medal z Mistrzostw Świata. Gratulujemy, dziękujemy panowie za wizytę
Dziękuję,
Dziękuję bardzo.
w studio.
dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. Państwu dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.